Cześć, ja jestem Kuba, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić X-upa. X-up polega na obrocie kierownicą o sto osiemdziesiąt stopni, nie puszczając przy tym rąk. Aby wykonać X-upa, najpierw trzeba nauczyć się jego ruchu. W tym celu warto oprzeć rower o ścianę i spróbować sztuczki na sucho. Prawidłowo zrobiony X-up powinien krzyżować ręce na wysokości przedramienia. Wykonując sztuczkę musimy się wybić, złapać kolanami siodełko i dynamicznie obrócić kierownicą o sto osiemdziesiąt stopni. Prawidłowo zrobiony X-up powinien krzyżować ręce na wysokości przedramienia. Ważne, by trzymać kierownicę luźno w rękach. Mocny chwyt kierownicy spowoduje zablokowanie rąk i nie pozwoli na dogięcie obrotu. Gdy już mamy wyczuty ruch, możemy przejść do spróbowania sztuczki z manuala, do którego odnośnik będzie gdzieś tutaj. Wykonujemy wtedy X-up right. Możemy też przejść od razu do wybicia i wykonać zwykłego X-upa. Jeżdżąc na rowerze, pamiętajcie o kasku oraz ochraniaczach. Pamiętajcie też, by zostawić lajka i suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!